Witajcie! Dzisiaj mały, jak zresztą nazwa wskazuje, wieczorny przekąsek. No, jak mnie uczyli francuskiego, to petit znaczyło mały, ale jak popatrzycie na ten serek, no to taki o wiele większy niż z reguły. Jeśli widzi te wszystkie camemberty inne, to akurat brie. No, ciekawe, jak wygląda duży. A nic to, zrobimy zapiekany na zasadzie tak zwanej łatwizny. Tutaj też gotowe ciasto, które wcześniej widzieliście przy okazji jabłecznika, przeznaczone na croissanty, czy croissant, jakby to powiedział Francuz. Zacznijmy od serka. Z której strony lepiej? Generalnie pozbędziemy się takiego krążka ze środka. Proszę bardzo. I teraz nasze ciasto. Proszę. Bardzo mi się podoba, jak to się otwiera. Patrzcie na to. Odklejamy to warstwę i jak widzicie, już eksplodowało. Ale to jest zadziwiające. Ciasto teoretycznie miękkie, ale gdzie tu jest koniec? Idzie je rozwinąć. Nie wiem, czy oni je smarują, że ono się nie skleja aż tak bardzo. I co ciekawe, naprawdę dla leniwców. Nawet jest nacięcie w trójkąty, żeby zrobić krosanty. Ale my nie będziemy tego rozrywać. Rozwiniemy i zawiniemy to w nasz serek. Troszkę za wcześnie wyciągnąłem z lodówki, się nagrzało. Lepiej jednak się pracuje z chłodnym. No, tylko nie widzę ekranu, a teraz widzę, że jednak robiłem poza ekranem. O, mamy nasz serek ładnie obklejony. Wrzucamy na blachę i do piekarnika na dwieście dwieście pięć stopni, jakieś dwadzieścia minut. I zobaczymy, co wyjdzie. I proszę bardzo, gotowe. Chociaż jak widzicie, coś niedokładnie skleiłem i troszkę tego sera uciekło, no ale to niczym nie przeszkadza. I tak go zjemy. Co do serwowania, idealne byłoby z borówką, ale że takowej nie posiadamy, to dla odmiany będzie fig chutney. No, zobaczmy, czy da się ukroić, tak żeby za dużo nie wyciekło. Powinienem trochę dłużej odczekać, ale jak to mówią, język ucieka do tyłka.
No i co? Mmm, pychotka. Patrzcie na to. Nawet za dużo sera nie ucieka. Łycha chutneya. Najbardziej elegancko byłoby to jeść widelczykiem, nie łyżką. Ale trzeba zrobić próbę smakową. Mm. Smacznego.